I on w pewnym momencie, jak wygłosił swoje przemówienie, nagle coś się dzieje z profesorem Bianchi się nazywał. Nagle on pada przy pulpicie na ziemię, wszyscy przypadli do niego, żeby go ratować. Okazuje się, serce przestaje działać. I ten Bianchi w tym momencie, kiedy się znajduje wśród tych swoich przyjaciół, autorytetów, widać, że on wzrokiem szuka jednego. Gdzie jest Moscati? A Moscati już wtedy miał opinię o tym, że jest utalentowany, ale głupi, bo jest katolik. Ten szuka Moscatiego i w tym momencie, kiedy Moscati podbiegł do niego, zdążył jeszcze wezwać księdza, tamten przyczepił się do niego, nic nie mógł powiedzieć, a Moscati powiedział do tego profesora: proszę za mną powtarzać, spowiadam się Bogu Wszechmogącemu i wam, bracia i siostry. A potem recytował z nim razem credo, wyznanie wiary. Gazety pisały, że wielki profesor Bianchi pożegnał się wczoraj z tym życiem, wyznając wiarę katolicką.